Sponsorem meczu ze Ślęzą była firma Poseidon. Dołącz do nas i wspieraj Gwarek już dziś. Sobotni mecz można spokojnie nazwać thrillerem, który trzymał w napięciu do samego końca. I jak w dobrym thrillerze bywa, były zwroty akcji, masa wrażeń i huśtawki nastrojów, a kibice, którzy przyszli na stadion, z pewnością nie mogli narzekać na brak emocji. W początkowej fazie meczu obie drużyny stworzyły kilka sytuacji bramkowych. W ósmej minucie piłkę na prawym skrzydle otrzymał Kornel Traczyk, prostopadłym podaniem obsłużył Mikołaja Wawrzyniaka, który chciał zagrać piłkę do Piotra Stępnia, jednak Daniel Barbus był dobrze ustawiony i zażegnał niebezpieczeństwo. Dwie minuty później swoją szansę miał Gwarek. Po złym wybiciu Adriana Niewiadomskiego piłkę z prawej strony dośrodkował Jarka, ta przeszła obok Dworaczka, dobiegał do niej jeszcze Karol Stanek, jednak bramkarz gości skutecznie interweniował. Przed upłynięciem kwadransa po rzucie rożnym Ślęzy kolejna okazja dla gospodarzy. Po dalekim wykopie Michała Bodysa piłkę opanował Wojciech Pisarek, podał do wbiegającego Jakuba Dyląga, który zdecydował się na strzał, jednak piłka przeleciała wysoko nad bramką. Dwudziesta minuta meczu przyniosła świetną okazję na bramkę dla gości. Po dalekiej wrzutce piłkę opanował Vinicius, przytomnie zagrał do ścinającego Dornellasa, a ten wyszedł oko w oko z bramkarzem, jednak Michał Bodys uratował Tarnogórzan przed utratą gola. Na swoją szansę cierpliwie czekali Tarnogórzanie i przed przerwą skutecznie zadali cios. Po wrzucie z autu Karol Stanek w świetnym stylu opanował piłkę i genialnie wyłożył ją do Dawida Jarki. Naszego kapitana ubiegł bramkarz, jednak w drugim podejściu do piłki dopadł Wojciech Pisarek i pewnym strzałem zdobył gola dającego prowadzenie gospodarzom. W pięćdziesiątej drugiej minucie stratę w środku pola zanotował Robert Pisarczuk i ekipa ze Srebrnego Miasta popędziła z kontratakiem. Sebastian Dworaczek świetnie wyłożył piłkę do Karola Stanka, jednak Piotr Zabielski stał na posterunku i obronił to uderzenie. Piłkarskie porzekadło mówi, że niewykorzystane okazje lubią się mścić i tak niestety było w tym przypadku. Po wrzucie z autu piłkę z prawej strony dośrodkował kapitan gości, a Piotr Stępień najlepiej odnalazł się w polu karnym i strzałem głową skierował piłkę do siatki. Od tego momentu mecz przebiegał pod dyktando Ślęzy, która usiłowała za wszelką cenę zdobyć trzy punkty. W sześćdziesiątej piątej minucie sprytną wymianą podań goście wyszli spod pressingu. Piłkę dośrodkował Vinicius, a Traczyk ponownie spróbował sztuczki z wycofaniem piłki, ale i tym razem bezskutecznie. W siedemdziesiątej piątej minucie ponownie zrobiło się gorąco pod bramką gospodarzy. Po rzucie rożnym przed ogromną szansą stanął Niewiadomski, lecz zabrakło mu kilku centymetrów, by dojść do piłki i zaskoczyć Bodysa.
Chwilę później kolejną świetną interwencją popisał się Michał Bodys. Po udanym dryblingu Traczyk wyłożył piłkę Bogdanowiczowi, a ten oddał strzał w światło bramki, jednak Bodys nie pozwolił dotrzeć piłce za linię bramkową i nadal utrzymywał Gwarek przy życiu. Do ostatnich sekund Ślęza chciała wydrzeć zwycięstwo Gwarkowi. Tutaj ostatnia akcja tego meczu. Po wrzucie z autu strzał sprzed pola karnego oddał Bogdanowicz, jednak piłka poszybowała nad poprzeczką. Po tej sytuacji sędzia użył gwizdka i zakończył spotkanie wynikiem jeden do jednego. Najciekawszym wynikiem w tej kolejce był na pewno pogrom w Lubinie, jaki rezerwy Zagłębia zafundowały Odrze. W tabeli na szczycie bez zmian. W strefie spadkowej natomiast na ostatnie miejsce spadł Piast. Karkonosze mogą uciec spod kreski, jeśli w środowym, zaległym spotkaniu pokonają Odrę Wodzisław. W dziesiątej kolejce za najciekawsze spotkanie należy uznać mecz w Legnicy, gdzie Miedź podejmie Zagłębie. Dziękujemy za obejrzenie skrótu i zachęcamy w kliknięcie subskrypcji, by nie pominąć żadnego materiału.